No cześć kochani. Robimy wasze czytanko na listopad. Listopad dla byka. Zaraz zobaczymy, co tam będziecie mieć. No i co? Patrzymy oczywiście na miłość, pracę. Patrzymy na to, co jest najlepszego do osiągnięcia i na koniec wy z każdym znakiem zodiaku. Dobra. No, tak sobie zrobimy. Jeszcze chwilkę potasujmy. Dobra. Myślę, że możemy patrzeć, co tam u byka najpierw w miłości. Co tam u byka w mi... Uhuhu. No co to, co to? Pokonywanie kuszenia, pokonywanie słabości. Nie pojadę gdzieś, mimo że mnie kusi. Nie pójdę tą drogą, mimo że bardzo chcę, bo tego pragnę, ale nie pójdę, nie zrobię tego. Ciekawe. Ale też takie trochę zawieszenie. Dobra, słuchajcie, nie wiem, co to jest, bo dla singla to może być przeszłość, która kusi, albo nowa osoba, która się pojawiła, ale singiel wie, że to nie jest właściwe. Dla osoby w związku to może być jakaś inna osoba kusząca, ale na przykład osoba w związku nie chce zdradzać swojego związkowca. Co to jeszcze może być? To mogą być nałogi różnego rodzaju, przyzwyczajenia, zachowania, wszystko takie, co jest takie toksyczne, ale byk strasznie chciałby to zrobić. A jeżeli byk nie rozpoznaje nic takiego w swoim życiu, to bym się zastanowiła, czy partner lub partnerka nie ma czegoś takiego w swoim życiu. Bo jest po prostu pokazana osoba, która nie chce poddać się kuszeniu albo chce wyjść z jakichś takich, z takiej klatki obsesji jakiejś albo, albo taki, taka, z takiej energii uwolnić się, żeby już to nie miało wpływu na mnie, czyli osoba nie chce w tym siedzieć, albo nie chce w to wejść, albo chce w to wyjść. I ta osoba pokazuje, że musi zmienić kierunek, ale jednocześnie rzeczywiście robiąc coś dobrego, czyli unikając tej toksyczności lub kuszenia, ta sama osoba pokazuje, że tak zrobi parę kroków, trochę się uwolni, ale potem się zatrzyma. Być może obejrzy za siebie, zastanowi, hmm, czy na pewno dobrze robię? A właściwie może już wystarczy, na, na tyle kroków odeszłam od ciebie, człowieku, że może już wystarczy. Jakby co to przycupnę tutaj. Czemu ta osoba nie idzie dalej? Tylko idzie trochę i się zatrzymuje. Tego nie rozumiem. Wytłumaczcie mi to w komentarzach.
No dobra. Zobaczmy, co dalej. Może być odwołanie jakiegoś, powiem szczerze, chyba niezbyt korzystnego dla was wyjazdu. Albo jeżeli ktoś był kuszony, partner lub wy, żeby kupić jakieś nie wiadomo jakie auto, a nie jest wam to potrzebne, aż tak, żeby było aż takie, to bym się zastanowiła, czy to robić. Po prostu. No, bo może lepiej nie. Hmm. To coś, z czego osoba, która tu jest pokazana, próbuje się uwolnić, to już kiedyś, no, zraniło. Już kiedyś zraniło tą osobę. To mogło być coś w rodzaju zdrady, czyli mamy za dużo ludzi, albo cierpienia, bo nas ktoś zdradził, albo obiecał nam coś, że będziemy razem, należymy do siebie, jesteśmy bratnimi duszami, ale właściwie to, wiesz co, ja jestem toksyczną łajzą i nie, nie będziemy jednak razem, bo wracam do żony albo do męża, albo nie mam nikogo, ale idę sobie. Nie? Czyli tak jakby już kiedyś ta osoba, która tutaj próbuje się uwolnić, była ta osoba zraniona, ale troszkę jeszcze się tego trzyma. Uwalnia się, ale trzyma. Takie to jest trochę nie, za mało się tu dzieje. Powinno być więcej pójścia w, o, od tego, w kierunku nowego, w kierunku jakiejś przyszłości, a takie bardziej drastyczne odcięcie się od tego czegoś, co raniło. A tu nie ma czegoś takiego. Dlaczego? A pani Ewo, bo to jest moja bratnia dusza. Pani Ewo, pani nie rozumie. Ale to jest mój bliźniaczy płomień. No, no to podejrzewam, że to jest pewnie tego typu myślenie. Albo coś innego. My należymy do siebie. Ja już z nikim nigdy nie poczuję się tak samo, jak z nim lub z nią. Kurde blade, co to jest? Hmm. Jezusicko. Oj, skarbeniki, oj, oj, oj. No właśnie, kurczę, kurczę. Może być tak, że ta osoba, która się próbuje uwalniać, jeszcze w listopadzie pomyśli, a może jakby tak jeszcze spróbować raz. Albo ten człowiek przylezie do byka na przykład i powie, słuchaj, a może tak jakby taka jedna jeszcze tu oferta, taka jedna próba, tak na chwilę tylko, może jednak. I wiecie co? Ja może się mylę, sprawdźcie to, ale ja nie wiem, czy ja gdzieś nie słyszałam, że Merkury ma być w retrogradacji teraz jakoś. Tylko nie wiem, czy w listopadzie, czy, czy w grudniu, czy, czy kiedy, może w listopadzie. A coś chyba ten Merkury ma nam robić jaja. To to by się zgadzało z tą energią. To tak wtedy bym może bardziej rozumiała, dlaczego tak to wygląda. No.
Dlaczego tak to wygląda? Singlaczku, singlaczku, jeżeli chcesz coś nowego, co będzie dobre, musisz tu podjąć dobrą decyzję. A człowieku z człowiekiem, jeżeli chcesz utrzymać swoją relację i żeby była dobra, i żeby się rozwijała, i żeby było stabilnie i fajnie, musisz tu podjąć dobrą decyzję. Albo drugi człowiek twój musi podjąć dobrą decyzję. Jest to możliwe? Jest. Jest nawet duże prawdopodobieństwo, ale jednak coś tak jeszcze, jakieś takie macki, tak jeszcze tu trochę trzymają człowieka. I dlatego tak to wygląda. Oj, oj, oj. Byczulisiu. No to nie wiem. Zobaczmy, co w pracy. Zobaczmy, co w pracy. Co tam, co tam. U przepięknych byczulisiów pracy. Jest jakaś osoba, ja nie wiem, czy to wy, czy to człowiek, która czuje się niedoceniana, niewidziana, albo czuje, że nie ma jeszcze takiego sukcesu, że tak jeszcze coś nie poszło do, jakby w jakąś stronę, że, nie po, że tak się nie rozhulało na dobre. Ale może też być osoba egocentryczna, która no, ma się za... Hmm. Właśnie nie wiem, czemu się ma, bo ja nie mam tu pokazane, że ta osoba powinna się mieć za nie wiadomo kogo. Ciekawe czemu. To może być ktoś, z kim wy pracujecie, albo współpracujecie, albo macie jakiś biznes razem. Ktoś, czy ten ktoś was trochę poniża? Czy wy się czujecie gorsi od niego? Od tego człowieka? Czy to jest w taką stronę? Czy on się czuje gorszy od was? Co jest bardziej możliwe? No jedno i drugie jest możliwe, w zależności od tego, z kim byk pracuje, albo dla kogo, albo z kim współpracuje, prawda? Ale jest jeszcze jedna rzecz. Jest pokazana jakaś klęska w podróży. Klęska to dużo powiedziane. Nieudana podróż. To nie jest klęska, to nie jest karta klęski w sensie, że ola Boga, co się stało. Tylko jest po prostu pokazane, że kurde, to w ogóle nie tak miało wyglądać, to jest, to jest jakaś porażka, ale nie porażka w sensie, że byk straci pieniądze, tylko że nie będzie zadowolony. Że po, pomyśli, co mi to dało w ogóle, na co mi to było? No. Więc może na podróże bym uważała w listopadzie? Albo to jest coś, co już było, coś, co już się stało. Jakieś takie poczucie nieudanego czegoś, coś nieudane. Ale mówię, może być jakaś osoba, która jeszcze nie ma wrażenia, że się jej sukces rozhulał i szuka innych możliwości. Może być też tak, że byk jest, no niestety, trochę przemęczony, dlatego że ma za dużo pracy. A jeżeli nie ma za dużo pracy, to będzie szukał więcej pracy. Może mieć tu projekt, tam projekt, tym się zająć, tamtym się zająć. Dobrze byłoby najpierw skończyć jedno, a potem rozpocząć drugie. Dobrze byłoby nie robić wszystkiego naraz, bo wtedy, mo, wtedy może być właśnie poczucie, no nie wyszło mi to. Trochę tu miało być inaczej, trochę mi to nie wyszło. No.
Jakieś podróże zagraniczne tutaj też są pokazane lub praca na internecie, która nie przynosi, albo podróże zagraniczne nie przynoszą należytego takiego um, poczucia, że to jest to. Albo ktoś nie kocha swojej pracy, albo nie jest jeszcze do końca zadowolony z jakiegoś efektu. Ale i, dal, ale i tak dalej coś robi i dobrze, bo tutaj jest bardzo duży albo talent, albo taka motywacja do pracy, ale jest jeszcze ten kierunek taki, może ten kierunek jeszcze się nie pokazał wam, może on się dopiero teraz w listopadzie pokaże. On jest dobry. A jeżeli już się pokazał i się zastanawiacie, czy to robić, robić. Robić coś, co będzie robione z pasją i z, jakąś, z jakimś ogromnym zaangażowaniem. No to z tego może być rewelacja. Z tego może być coś naprawdę dobrego. Dobra. Co jest najlepszego do osiągnięcia dla byka w tym miesiącu? Asceza, post, pozbycie się czegoś, pobycie w samotności, medytacja, psychoterapia, leczenie ciała, leczenie ducha, przemyślenia, dojrzałość, mądrość, dojrzałe decyzje, wyrównanie karmy. Jeżeli wam ktoś zrobił krzywdę lub jeżeli wy zrobiliście komuś krzywdę. Pieniądze, więcej pieniędzy, zarabianie pieniędzy, uzdrowienie czegoś. Wow. No to to już jest jakiś wyższy poziom. To, co pokazaliście teraz, to jest jakiś wyższy poziom. Dobra, dobre, dobre. To co? Byk z każdym znakiem zodiaku. Byk z każdym znakiem. Dobra. O Jezu, czekajcie. Źle, źle zrobiłam. Potasowałam inaczej, a potem zaczęłam tasować inaczej. Jeszcze raz, bo się zamyśliłam. Czekajcie. Byk z każdym znakiem zodiaku. Jeszcze raz potasujmy. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. I jeszcze raz i lecimy. Byk od baranka. No, już jest ok teraz. I teraz jest dobrze. To co? Jeżeli macie baranka, może być dużo złości, dużo pretensji, mogą być krzyki, albo jest poczucie, nie ma między nami pasji, nawet może być urwanie jakiejś relacji, która nie jest bardzo poważna, a w poważnej relacji uważajcie na rywalkę.
No, na rywala, okej, może. Ale jednocześnie wyjście z jakiejś stagnacji, czyli coś ruszy się w jedną albo w drugą stronę. Dwa byki mają uważać na karmę negatywną, zwłaszcza jeżeli jesteście w związku lub w małżeństwie, albo jeżeli jest trójkąt, czyli jedno z was jest w innym związku lub małżeństwie. Jakaś karma się tutaj nam objawia i ona jest negatywna i to trzeba przepracować. To może doprowadzić do kryzysu, albo to jest coś, co już kiedyś było kryzysem i teraz trzeba to znowu naprawić. Ewentualnie dwa byki się zastanawiają nad pieniędzmi i nie skupiają na związkach, tylko na pieniądzach. Być może wy i partner zastanawiacie się nad jakimiś pieniędzmi i trzeba coś polepszyć, jakąś sytuację. Z bliźniętami nie ma odchodzenia. Jeżeli było odejście, to powrót jest i nie ma takiego odcięcia całkowicie. Tak jakby ktoś zatrzymał się w połowie, tak niby gdzieś odchodzi, ale nie, dobra, wracam. A jak odszedł, to, to właśnie wraca. Ale nie ma zakończenia tej sytuacji. Nie, nie ma ani pójścia w prawo, ani w lewo. To w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. To jest takie zawieszenie tak pomiędzy. O, dobre z rakiem. Mamy pokazaną siłę, mamy pokazaną odwagę, bardzo silną relację, pieniądze dla związku czy dla rodziny i mamy pokazane poczucie stabilizacji i poczucie bezpieczeństwa. To jest akurat bardzo dobra energia. Z lwem a, nieco dziwnie. Jest pokazana walka o relację albo walka o przyjaźń, to nie wiem, o co chodzi z tą przyjaźnią, albo walka o dzieci, no to, to wiemy już wtedy, prawda? Walka o dzieci. Jest też pokazane, że ktoś na kimś się bardzo zawiódł w przeszłości. Może być tak, że jedno z was będzie walczyło, żeby odzyskać czyjeś zaufanie. Jeżeli chodzi o pannę, tu jest pokazana jakaś intuicja i obczajka, ocena, rozliczanie, ale jednocześnie ktoś próbuje coś utrzymać w tajemnicy. Z wagą mamy pokazaną, pokazaną jakąś pracę lub współpracę, a potem nagłe jakieś, nagła konfrontacja, ale to może być też konfrontacja na temat pracy. I wtedy ktoś tak jakby otworzy oczy i odrze się ze złudzeń. Z skorpionem tu jest dziwnie, bo tu mamy pokazane uwalnianie się od narcyza albo od narcyzki, albo od jakiejś toksycznej osoby. Tutaj to nie jest dobra niestety energia na ten moment pomiędzy wami i skorpionem. Z y, strzelcem ktoś pokazuje, że się otwiera na możliwość rozstania albo, albo nie wiem co. Jest wrażliwy, jest jeszcze jakaś wrażliwa osoba, ale ta wrażliwa osoba pokazuje, że mogłaby myśleć, że jest niekochana. Tutaj miłość usycha pomiędzy kimś a kimś. Więc jak nie chcecie, żeby uschła, to trzeba się tym zająć. Yy, był strzelec, koziorożec. Koziorożec jest pokazane, że ktoś się czegoś bardzo kurczowo trzyma albo siedzi w relacji tylko dla pieniędzy. A być może wraca na przykład też dla jakiejś korzyści. Z wodnikiem bardzo dziwnie. Szemrana relacja, dziwny romans, nieuczciwy romans.
Nie wiem, powiedziałabym manipulowanie czyimiś emocjami. Nic konkretnego, więc raczej tu bym chyba uważała. A z rybami brak nowego początku, ale też nie ma rozwodu jakiegoś, nie ma rozstania. Jeżeli były przeprosiny, to nie ma zadośćuczynienia, nie ma porządnej, poważnej decyzji. A jeżeli jesteście razem, to może chodzić o decyzję urzędową, której nie ma. Albo jest opóźniona po prostu. No, no dobra. No to co? Jeszcze karta wyroczni dla byka. Czy twoje myśli potrzebują resetu? Skup się na tym, co dobre w twoim życiu. No. Kochani, trzymajcie się, pamiętajcie, żeby przede wszystkim wedyjskie znaki sprawdzać. I co? I widzimy się niedługo. A na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa pa.